Siemano!
Siemano, słuchajcie, lecimy z koksem.
<laughs> No lecimy z tym.
Kolejne dziesięć pozycji, które trafia na półkę, która już mi się de facto kończy. E, ostatni regał został, także kilka odcinków i będę musiał kombinować, gdzie upychać kolejne gry. E, od czego zaczniemy? Od najnowszego nabytku. E, płytka już jest w napędzie zainstalowana, czeka na, na ogranie. Nieszczęsny Callisto Protocol. Czemu nieszczęsny? E, no bo nadzieję rozbudził wielkie, a wyszło jak wyszło. Gra ogólnie nie jest zła z tego, co, co się orientuję, jeżeli chodzi o opinię, ale nie jest tym, czym miała być pierwotnie. Jest to survival horror nawiązujący taki do, miał przynajmniej być do, do, też do serii Dead Space, ale jak wyjdzie, to powiem wam dopiero, jak jego ogram całego. Gra na dwanaście godzin, mocno ostatnio staniała, bo wersja na PlayStation cztery ostatnio chodziła po siedemdziesiąt osiem złotych, a wersja na Playa pięć jakoś po sto dwadzieścia. Ale coś już w trawie pisze, że za chwilę ta gra może nawet na wersji na Playa pięć po, poszybować na, na, nawet poniżej stu złotych, więc jak na świeży temat, no to niestety to źle, źle świadczy o sprzedaży tego tytułu. Mocne sceny mm, zabójstw tego głównego bohatera. Tutaj akurat tym się dosyć mocno chwalili, że po prostu jak giniemy, to, jest, to są makabryczne takie gore sceny. Ale ogólnie gierka w kosmosie o walce z jakimiś tam mutantami na jakiejś bazie kosmicznej. Będę grał dopiero, tak sobie jakoś tam głównego wątku fabularnego nie spoilowałem. Z uwagi, że jestem fanem Dead Space'a, to myślałem, że my, mam nadzieję, że ta gierka mi mocno podejdzie tym klimatem, mocno liniowa. Tak jak wcześniej już wspominałem, dwanaście godzin i gierkę można przejść na, za jednym zamachem, jak ktoś ma kaczkę przy, przy, <laughs> przy fotelu do grania, jakieś, jakieś przekąski, to można sobie tą gierkę opykać przy jednym długim posiedzeniu weekendowym. Słuchajcie, tytuł, który wziąłem, wziąłem z uwagi, że nie jest to co prawda mój taki tytuł konik, bo to, to jest przygodówka taka point and click, click de facto no, gatunek, który troszkę podumarł. Może teraz ten kolejna część Monkey Island, która wyszła, trochę go pod, pod, podciągnęła w górę, ale ogólnie raczej mało wychodzi już point and clicków. To jest tytuł mocno baśniowy, mocno liniowy, nie są tu jakieś ciężkie zagadki, też można tą gierkę sobie przejść. Coraz mniej jej widzę na ogłoszeniach, więc skusiłem się, żeby ją kupić. Jakieś trzydzieści złotych mnie kosztowała niecałe, więc, więc wziąłem. Bardzo fajny stan, kupiona chyba na Vinted, z tego co kojarzę. Naklejka z Ceksa, więc ktoś to kupił też pewnie w Ceksie. Ale też cieszy taka, taka, taka baśniowa, ładna platformówka. Kolejny tytuł na Playa pięć, Gra też miała być takim system troszkę sellerem, może, może przesadzam. Miała być takim pierwszym dużym next-genowym na Playa pięć tytułem właśnie od Sony, tak ją przynajmniej zapowiadali, ale wyszło, jak każdy wie z nas, yy, słabo. Tytuł się nie sprzedał, tytuł się nie przyjął w recenzjach, yy, dużo narzekania na pusty, otwarty świat, mimo że jest ładny, to jest pusty. Dużo wykorzystywania asetów, czyli jak trafiamy na jakieś bazy, to te bazy są kopiuj wklej, kopiuj wklej, dużo elementów w tej grze jest kopiuj wklej, ale też słyszałem to dosyć dużo opinii takich graczy, którzy to ogrywali, że im mimo wszystko ta gra się podobała. Ja ogram dopiero, zobaczymy jak będzie. Tytuł zdobyty dzięki Pawłowi, który kupił chyba dwie kopie znowuż, im jedną odsprzedał, była wyprzedaż w media, nie, w Empiku chyba on to kupił, z tego co pamiętam, chyba w Empiku, o ile się nie mylę. I dał za nią dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i mi ją odsprzedał, bo kupił sobie, zamówił sobie dwie, zarezerwował, więc jedną wziął dla siebie, a drugą e, raczył mi odstąpić, więc, e, więc ja z chęcią wziąłem, bo to jest nowy tytuł, też z chęcią go sprawdzę. Nie brałem go na premierę, bo tak jak mówię, recenzje mnie mocno zniechęciły, sam gameplay to nie jest jakby moje klimaty. Gramy tutaj dziewczyną, która jest taką, taką czarodziejką, która przenosi się do fantastycznej krainy ze zwykłego blokowiska i tam dostaje jakąś magiczną, gadającą bransoletkę i naparza się z jakimiś innymi czarodziejami, tam ona dostaje jakieś magiczne moce. Także taki tytuł, chyba że nażarła się grzybów i ma odjazd, <laughs> ale nie ma żadnej krainy magicznej, ale tytuł do sprawdzenia na Playa pięć, czemu nie? Kolejny tytuł na Playa pięć, dzisiaj dużo będzie na Playa pięć, bo coraz więcej tych gier tanieje, coraz więcej ja sobie biorę, ale nie biorę wszystkiego, żebyście też wiedzieli, jak biorę gry, w które zamierzam zagrać pod kątem siebie, dlatego jakby ktoś tam e, się zastanawiał, jaki jest mój klucz zakupowy, to mój klucz zakupowy to jest to, że gra musi mi w jakimś aspekcie leżeć, żebym mógł w nią po prostu zagrać, bo biorę gry, w które chcę zagrać, jeżeli gra kompletnie mnie nie interesuje, to po prostu ją skreślam, autuję, kupuję do kolekcji, ewentualnie jak jest za jakieś śmieszne naprawdę pieniądze, żeby położyć tylko na półkę i leżało taki zapychacz, ale w większości to są gry, które będę chciał zagrać i właśnie takim tytułem jest ten tytuł. Przyznam, że mało z Was zwróciło na niego uwagę, bo taki cicho gdzieś tam przeszedł, nawet, nawet jakichś takich prywatnych recenzji, jakichś takich mniejszych youtuberów nie ma tego tytułu. Słuchajcie, nie wiem jak to się wczyta, Slaycation Paradise. Gierka mocno szydercza o rodzinie, która zamiast jechać na wakacje na jakieś tam wyspy drogie, to przenosi się do innego wymiaru, gdzie są na przykład dziwne zombiaki, jakieś B D S M dmuchane lalki i w ogóle kosmici, a i tam się walczy po prostu, strzela do tych stworów, także wakacje z gnatem w dłoni. Co do dodatkowego, mnie jakby przekonało do tego, że to jest twin stick shooter. Ja dawno nie grałem taki z rzutu izometrycznego, właśnie takiego z góry. Ja takie gierki lubię, brakowało mi takiego tytułu, więc tutaj akurat jeszcze mamy elementy Tower Defense, więc Walczymy też i stawiamy jakieś swoje barykady, jakieś swoje działka i walczymy z tabunami jakichś dziwnych właśnie krów, jakichś, jakichś w ogóle kosmitów, jakichś zombiaków w maskach, w ogóle jakieś dziwne cuda się tutaj w tej gierce dzieją, także zero, reani- zero, zero realizmu, sto procent fanu i mam nadzieję, że właśnie ta gierka taka będzie. I też przypuszczam, że gdzieś tam sobie ją między sesjami właśnie w tego Callisto odpalę, żeby chociaż zobaczyć, czy w ogóle mnie wciągnie, bo czasami takie właśnie gierki niszowe potrafią zapew- zapewnić bardzo dużo godzin fajnej zabawy, takiej relaksacyjnej po prostu, bez większej spiny. Także ten tytuł trafił, bo akurat staniał. Widziałem, że stał cały czas w cenie powyżej stówy, powyżej stówy, jak zszedł poniżej, no to wziąłem go i kupiłem. Tytuł też, na który się czaiłem już od premiery, ale stwierdziłem, że nie będę kupywał go na premierę, poczekam aż, aż zejdzie, zejdzie z ceny. Jest to gierka Soulstice Deluxe Edition właśnie. Tytuł, najprościej jakbym miał komuś takiemu, kto się średnio grami interesuje, to powiedzieć taki e, gra z gatunku Devil May Cry, czyli taki slasher. Gramy właśnie dwiema siostrami, które też tam biegają, znaczy w sumie jedna biega, bo druga jest duchem, więc nie ma nóg, nie ma jak biegać. Jest tylko jakby taką, takim, takim duchem właśnie, który jest przyczepiony, nie wiem na jakiej zasadzie, bo nie grałem w tym jeszcze tytuł. E, Nasza główna bohaterka, czyli tutaj są dwie główne bohaterki, bo naraz gramy dwoma, ale to tylko się chyba rozgranicza do ataków. Jedna biega z wielkim mieczem większym od siebie, który tam potem chyba się nawet w młot widziałem na gameplayach zmienia, jako taki ciężki atak. No i siekamy stada wrogów. Widziałem, że w niektórych momentach kamera tam świrowała, bo to też był jakby na premierę jakby zarzut do tej gry, że kamera świrowała, ale też były ujęcia a la stare gierki, jak ktoś grał w God of War, kiedy mamy statyczną kamerę w jednym umieszczoną w jednym punkcie, a my się po prostu poruszamy, także ja akurat taki motyw lubię bardzo, to mi te przypomina takie staroszkolne klimaty i ten tytuł, te, te, tą gierkę będę na pewno chciał zagrać, bo brakuje mi takiego um, fajnego hack and slasha. Mam nadzieję, że ten, mimo że to nie jest jakaś taka gra triple A, zapewni mi taką fajną zabawę hack and slash, bo powiem wam szczerze mówiąc, ja jestem chyba jedną z osób, yy, dla których ten D M C pięć, Devil May Cry pięć, ten najnowszy, który wyszedł, to totalna porażka. Yy, I to chyba tylko ja tak uważam, bo wszyscy się zachwycają nim. Yy, Ja ogólnie nawet już wolę tego D M C yy, właśnie, gdzie był ten emo Dante młody, bo ta gierka tam, tam mi sprawiła więcej frajdy, jeżeli chodzi o walkę niż i o, o design poziomów niż, niż D M C pięć, gdzie biegamy cały czas po tych takich badziewnych korytarzach. Strasznie mnie wkurzył. Wkurzyła piątka, mimo że ją przeszłem, nie podoba mi się do tego ten gościu, który tam recytuje wiersze, to już w ogóle jakaś padaka. Ale nie będę też spoilerował, o co chodzi w fabule, warto zagrać, ale tak jak mówię, piątka nie przypadła mi strasznie do gustu. Ale to jest oczywiście moja opinia, tak? Jeżeli ktoś kogoś to jest ulubiona gierka, no to każdy ma inne gusta. W każdym razie Soul, Soulstice wyląduje w napędzie, może nawet jakiegoś streama z tego zrobię, jak będę sobie w to pykał. Tak widzicie, dosyć dużo takich hardkorowych gierek, także kolejna hardkorowa gierka.
Lisek, tak. Nef Super Lucky, Lucky Tales. Lucky Tales. O, Agat, Agat, o Agacie się włączył angielski. <laughs> Nagle. Na trzeźwo. Ludzki, Lucky. No popatrzcie, jednak, jednak coś tam. E, e, czemu ta gierka? Wiecie co, od dawna już się czaiłem na jakąś taką platformówkę. E, ogólnie jest bieda trochę z platformówkami na Playaka, czy te, na te next-genowe konsole, które aktualnie są. E, są jakieś tam, jeżeli poszukamy, oczywiście znajdziemy te platformówki, ale takie jakieś takie naprawdę fajne trzy D platformówki, ładnie wyglądające, to jest tak jak na lekarstwo. Zresztą ta gra chyba z tego co pamiętam, nie chcę tutaj akurat, bo mogę coś się mylić, że ona wyszła chyba pierw na Xboxa i ona chyba też nawet nie miała tego dopisku New. Było tylko Super Lucky Tales, ona chyba tam miała jakieś swoje problemy techniczne, a potem ją trochę popoprawiali i w późniejszym terminie wydali ją na Playa piątkę. Tak coś mi się kojarzy z tego co pamiętam, że ona była pierw tylko i wyłącznie na Xboxa. Jak się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. No i co mogę powiedzieć wam, no platformówka o lisku, który tam biega, zbiera monetki i na pewno w to zagram, tak? Ja czasami lubię taką gierkę sobie odpalić i dziecinną i się wychillować, jak to się mówi przy piwku. Także takie gierki też robią swoją robotę. Nie bez powodu Mario jest tak, tak, takim tytułem, że, że starzy nawet wyjadacze w to grają. Słuchajcie, jeden tytuł na Switcha. Coraz więcej tych gierek u mnie się na Switcha pojawia, tam nawet w rogu regału jest już taki mała mini kolekcyjka tych Switchów. Oczywiście to jest bieda edition, no bo niektórzy tych Switchów to mają tak, że ło, całe półki. E, U mnie Switch jest takie, jak mówię, konsola e, drugiego wyboru. Główny zawsze to był Play. E, I co tutaj mianowicie mamy i dlaczego się na tą grę skusiłem? Jest ona w wersji na PlayStation cztery, wiem o tym. Była wy- wydawana chyba przez Limited Run. Ja tą kupiłem za osiemdziesiąt złotych, więc skusiłem się, bo mówię, jeżeli nie, dor- nie dorwę sobie tej edycji na, na Playa cztery, za którą na ten dzień dzisiejszy musiałbym na pewno sporo powyżej dwieście złotych dać, żeby sobie ją ściągnąć, to mówię, wezmę sobie tą właśnie, zawsze potem mogę ją odsprzedać. Carrion od Devolver Digital, uwielbiam od Devolvera, już wiesz, wiesz, wiele razy to powtarzałem, że uwielbiam od nich gry, bo są naprawdę, trafiają po prostu centralnie w moje gusta i myślę, że ten tytuł też tutaj mocno pikselowy trafi, dwa D gierka i mamy tutaj, sterujemy takim jakby potworem z filmów klasy B, który wygląda jak taka, nie wiem, taki jeden wielki biologiczny, taka pseudośmiornica, no nie wiem, jakby powiedzieć, taki potwór, który biega po całym laboratorium i zżera ludzi, rozrywa ich na części, flaki latają na, na lewo i na prawo. Także tutaj akurat gramy wielkim takim potworem glutem, który się przeciska gdzieś tam po kanalizacjach, po jakichś takich właśnie korytarzach i zżera tych naukowców i, i, i całą ochronę. Tytuł bardzo fajnie wygląda na, na gameplayach, także będę też polował na Playa cztery, żeby mieć go w kolekcji. Nie jest to też, z tego co słyszałem, długa gra na kilka godzin, ale mam na, na, na Switcha, także z tyłu głowy spokojnie, bo mam chociaż jedną wersję, żeby sobie zagrać, a jak się trafi, to się trafi, jak nie, to będę miał ten, tą właśnie na Switcha. Jeszcze chyba jakieś gierki na Switcha do mnie idą, Ale już to będzie na kolejnym odcinku i myślę, że niedługo się pojawi kolejny odcinek, bo ten, na ten musieliście trochę poczekać, a na kolejny myślę dużo krócej, bo na dniach przyjdzie mi kolejna paczka z grami, więc, więc będzie w co grać. Trzy razy retro, mówiłem o Xboxie, że będę starał się dokupować gierki i też tak robię. Słuchajcie, to jest przedostatnia, może nie przedostatnia, brakuje mi jeszcze poza tą grą jeszcze jednej z serii Need for Speed, która wyszła właśnie na Xboxa. Brakuje mi mianowicie Hot Pursuit, ale myślę, że dwójki, myślę, że sobie gdzieś tam w międzyczasie dorwę, to nie jest drogi tytuł, tylko po prostu muszę być cierpliwy. A Undergroundy, Most Wantedy mam, został mi tylko Carbon, trafił się w świetnych pieniądzach, bo kupiłem trzy gry, każda mnie kosztowała już z kosztami wysyłki po trzydzieści złotych od sztuki, gdzie sam ten Carbon widziałem, ludzie powyżej stu sprzedają. Mam tutaj wersję P A L, jest w super stanie, powiem wam, że aż się zdziwiłem, że facet mi za takie pieniądze przed płytka jest bez, bez praktycznie rys, manual jakby był nieruszony. Myślę, że to jest taki jeden z zapomnianych, troszkę takich niedocenianych Need for Speedów, bo Carbon jest bardzo fajny, ale on tak wyszedł już chyba jak było trochę zmęczenie materiału tymi wszystkimi wyścigami właśnie ulicznymi. I, I jest dosyć krótki, bo ja pamiętam, jak gra, ja go przechodziłem całego na P C, jeszcze jak grałem właśnie na kompie, to pamiętam, że przeszedłem go w jeden wieczór w kilka godzin. Nie chcę skłamać, ale gdzieś około czterech pięciu godzin gierka pękła, bo tam przejmowaliśmy dzielnicę. Jak odpowiednio szybko się śpieszyliśmy z rozgrywką, to mogliśmy to, te, te dzielnice bardzo szybko przejść i sobie sami popsuć grę. Lepiej w tą grę wol-, wolniej grać i się cieszyć tymi wyścigami, niż tak się śpieszyć, ale tak jak mówię, mi udało się ukończyć w bardzo krótkim okresie czasu i pamiętam, że jest bardzo krótki Need for Speed, także brakuje mi w tym momencie na Xboxa tylko Hot Pursuita dwójki. Mam nadzieję, że gdzieś go dorwę. Tutaj trochę, trochę lewy strzał, bo nie zwróciłem uwagi, były dwie gry, trzy gry. Zaraz wam pokażę trzecią. I one miały być P A L, bo New Carbon jest w wersji P A L, tamta trzecia gra, za którą zaraz wam pokażę, w wersji P A L, a ta, którą chciałem zagrać, czyli Ford Street Racing, jest w wersji N T S C, ja tego nie zauważyłem. A czemu się czep-, czemu tak mnie to boli, bo, bo akurat tu Xbox miał blokadę regionalną, z tego co pamiętam, i na kon-, a ja mam konsolę P A L i konsoli gry amerykańskiej w systemie N T S C nie odpalę. Będę musiał w którymś momencie, powiem wam, chyba sobie mojego drugiego Xboxa takiego właśnie przemodować i mieć tam wszystkie gry właśnie na dysku, żeby sobie taki retro kącik zrobić, ale to tam e, marzenie przyszłości ściętej głowy. Agata oczy, oczy zrobiła. Jak, jaki on kącik chce mieć, jak on tu ma wszystko. Nie, ale jeszcze taki kącik retro ze starym T V-kiem i, i podpiętym właśnie starymi konsolami pokroju Play dwa właśnie. E, takie coś mi się też jeszcze dodatkowo marzy, ale to tam spokojnie, wszystko, na wszystko przyjdzie czas. E, także wyścigi nie były to jakiś mocno, e, mocno szałowy tytuł, jeździmy tylko i wyłącznie pojazdami marki właśnie Ford. E, nie wiem, czy w tej grze jest też najlepszy z Fordów, czyli M K dwa <laughs> w gazie.
Ale mam, także to są bardziej gry na półkę, to jest bardziej nostalgia, co teraz wam pokazuję. Raczej yy, marne szanse, żebym je ogrywał, chyba że jakiś materiał będę chciał kiedyś zrobić z tych gier, to wtedy po nie sięgnę, ale to jest jednak yy, nostalgia. U mnie nostalgią jest właśnie ten Xbox, mimo że nigdy w dzieciństwie nie miałem Xboxa, byłem graczem pecetowym i ta nostalgia właśnie się tak jakby troszkę przerzuciła z peceta na, na gry Xboxowe, bo, bo są bardzo podobne właśnie wrażenia mam i te gry, które mam na Xboxie, to ja właściwie ogrywałem je na pececie w tym okresie czasu, więc w tym, pod tym kontekstem nostalgia. No nie mam retro peceta, ale mogę jakby go zastąpić sobie grami na Xboxa klasycznego po prostu, nie? Dlatego pozbyłem się, tak jak już mówiłem, tej mojej mini kolekcji gier na P S dwa. Zostawiłem, zostałem przy, przy Xboxie po prostu. No tak wyszło. Jestem fanem PlayStation, bo zawsze o tym mówię, chociaż mam wszystkie konsole, gram na wszystkim, nie jestem fanboyem, ale jakby tam w serduszku bije niebieska moc. <laughs> No i słuchajcie, ostatnia gierka z dzisiaj, Star Wars Obi-Wan, Obi-Wan Kenobi, gierka raczej taka przygodowa. Nigdy akurat w ten tytuł nie grałem, więc może kiedyś się skuszę, chociaż nie wiem, czy aktualne standardy graficzne nie, nie spowodują to, że ta gra wypali mi gałki oczne brzydotą i, i piksela to, <laughs> pikselami po prostu. No te gierki już trzy D wczesne to niestety słabo się starzeją i mogą wyglądać okrutnie, a już nie, jeszcze do tego dojdzie ta trochę przestarzała mechanika rozgrywki, to już w ogóle, ale czasami warto tam sobie właśnie sięgnąć po takiego klasyka i ograć. No i, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o, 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 o gry na, na tą chwilę. Idą do mnie gry na mm, z Red Art Games. To akurat y, też dużo osób na grupie wrzuciło info, że właśnie jest wyprzedaż i też sobie się skusiłem, bo wyszło naprawdę tanio. Kilka fajnych gierek y, y, do mnie wpadnie. A propos grupy też zapraszam, jeżeli ktoś lubi oglądać, y, lubi się też pochwalić swoimi zdobyczami, nie tylko oglądać to, co ja wam pokazuję, y, właśnie co u mnie na półkach potem ląduje. Chcecie sami się swoją kolekcją pochwalić, jakimiś nowymi grami, które zobaczycie, które gdzieś tam kupujecie sobie do kolekcji, nieważne czy to jest P C, czy to jest, nie wiem, Nintendo, czy co to tam zbieracie z gier. Wpadajcie na grupę, bardzo mała grupa, ale bardzo fajna, link jest w opisie pod, pod właśnie pod filmem. Także jedyny wymóg, tam nie ma żadnego szeryfowania, jedyny wymóg to jest, żeby troszkę kulturalnie się zachowywać i to wszystko, tak? Także zapraszam zapaleńców growych. Kolejny odcinek, może jakiegoś vloga wam jeszcze puszczę, bo ostatnio się lenię strasznie, Agata już mnie tu krzyczy, że, że do ludzi, człowieku, a nie tylko grasz i siedzisz, coś jeszcze zrób więcej.
Do ludzi.
Także postaram się coś jeszcze w weekend usiąść i zrobić, o ile się znów nie zagram w jakąś gierkę. Także trzymajcie się, zostawcie przede wszystkim łapkę, łapkę w górę, to co mówią wszystkie youtubery. Łapka, co to subik i dzwoneczek, <laughs> tak? Kurwa, patrz. Także to pomaga, ponoć komentarze, łapki pomagają, więc jeżeli chcecie, żeby te moje materiały poszły w szersze wody, to jak najbardziej zostawcie tą łapkę. Do następnego.